Wymyślam okazje i projekty, żebym mogła właśnie tego użyć. No jak widzicie, wszystko się rwie i zdecydowanie moim odkryciem tego roku jest... Hej, hej, z tej strony Ewelina. Zapraszam Was dzisiaj na film z moimi ulubieńcami, odkryciami, bublami i porażkami roku. Ale zacznijmy od czegoś przyjemnego, czyli od moich ulubieńców i odkryć. Zacznijmy od oczywistości, czyli od nożyczek Tima Holtza. Zdecydowanie są to najlepsze nożyczki, jakie kiedykolwiek miałam. Świetnie tną, są bardzo wygodne, zwłaszcza przez tą gumową rączkę. Po prostu te nożyczki mają potencjał na ulubieńców dekady. Następna oczywistość to taśma dwustronna w rolce. I czemu pokazuję dwie? Kiedyś głównie używałam tej od firmy Stick-It, ale coś, co jest też również moim trochę odkryciem, jest ta od firmy Tesa. I w teorii one są bardzo podobne. One po prostu robią to samo. Czemu mam dwie? Kiedyś zobaczyłam na stronie, że ta była podpisana jako klej w rolce i chciałam zobaczyć, czy to chodzi o to samo, czy może to jest coś innego. Okazało się, że to jest to samo, taśma dwustronna w rolce, ale ta jest dużo bardziej ergonomiczna. Ma fajny kształt, tu się tak zwęża, ma miejsce na palce. No po prostu na co dzień zdecydowanie wolę właśnie tę od Tesa. Dobra, przejdźmy do trochę większego kalibru, czyli gilotyna, którą się w tym roku w końcu zaopatrzyłam. Prawdopodobnie to, że zobaczyłam, że jest taka piękna różowa wersja, przyspieszyło ten zakup. Ja bardzo długo wahałam się właśnie z tym zakupem. Zdecydowanie taki klasyczny trymer w większości przypadków mi jak najbardziej służy i się przydaje i jest dużo bardziej poręczniejszy i przede wszystkim trymer jest dużo bezpieczniejszy, gdy robicie jakieś prace przy dzieciach. Jednak taki sprzęt zdecydowanie ułatwia tworzenie. Przede wszystkim możemy pociąć naraz kilka kartek, kilka grubszych kartek. Jest to szybkie, całkiem przyjemne, no i przede wszystkim bardzo skuteczne. Oczywiście w tym roku nie mogło zabraknąć Letter Punch Boardu od We Are Memory Keepers. Zdecydowanie tak <laughs> bardzo lubię ten przyrząd, że wręcz wymyślam okazje i projekty, żebym mogła właśnie tego użyć. Trochę więcej wypowiadałam się o nim w filmie o dziurkaczach, także możecie zaglądnąć sobie tutaj do tego linka. Zarobista sprawa, super fun i ile zastosowań, bo przecież to wcale nie musi wybijać literek, tylko również dziurki do organizerów i planerów. Jak już jesteśmy przy dziurkowaniu, to oczywiście jednym z moich naprawdę ulubionych przyrządów w tym roku jest ta nitownica. I tak samo jak w poprzednim przypadku z dziurkaczem do literek, również sama szukam i wymyślam projekty, żebym mogła znowu sobie jej użyć. Daje to naprawdę wiele fajnych możliwości. Te nity są takie miłe, estetyczne, w różnych kolorach. No, nie mogę się doczekać, kiedy znowu będę coś robić.
Teraz przejdźmy trochę z ulubieńców na odkrycia i zdecydowanie moim odkryciem tego roku jest lakowanie. Ja sobie zakupiłam taki właśnie mały zestaw do lakowania. Użyłam go przy projekcie zaproszeń ślubnych i byłam naprawdę mega zdziwiona, jakie to jest proste, jakie to jest przyjemne i jakie satysfakcjonujące. W przyszłym roku zamierzam totalnie wyeksplorować ten temat. Mam już masę pomysłów na takie lakowania, nie tylko do kopert. Moje kolejne odkrycie, czyli naklejki zdrapki. Jestem zachwycona tym konceptem, daje tak dużo fajnych możliwości. Ja to użyłam akurat do zaproszeń ślubnych, ale mam masę pomysłów, jak to można by było użyć na przykład w jakichś zabawach na urodzinach i w ogóle nie mogę się doczekać, kiedy znowu coś wymyślę, żeby je wykorzystać. I przy tych naklejkach zdrapkach płynnie przejdziemy do bubli. A moim osobistym bublem jest folia do zdrapek. Miało być to samo zastosowanie do tego samego projektu. Najpierw pomyślałam, że zdecydowanie wolę się zaopatrzyć w całe arkusze takiej folii do zdrapek. Wtedy mogę sobie jakimkolwiek dziurkaczem wyciąć jaki chcę kształt, czy to paski, czy kwadraty, kółka, gwiazdki, cokolwiek. Wydawało mi się, że to jest genialny pomysł. Zaopatrzyłam się w ten papier i całe szczęście, że z pewnym zapasem czasowym sprawdziłam to rozwiązanie, bo co się okazało? Tej folii totalnie nie da się przeciąć dziurkaczem. Próbowałam właśnie wyciąć kółka, bo właśnie kółka były mi potrzebne, dlatego później zaopatrzyłam się w tę rolkę. No jak widzicie, wszystko się rwie. Czy powinno być to dla mnie zaskoczeniem? No nie, na niej jest napisane, że to jest do ploterów tnących. I to jest nawet od marki Silhouette, która właśnie produkuje takie plotery. Ale jakoś tak naiwnie wierzyłam, że przecież ja to sama mogę zrobić, wytnę sobie dziurkaczem jakikolwiek kształt. No nie. Niestety. Mój następny bubel tego roku również jest związany z wycinaniem i jest to ten dziurkacz brzegowy. Nie wiem, może ja czegoś nie rozumiem, jak to używać. Nigdy mi się nie udało zrobić takiego fajnego, płynnego brzegu, żeby właśnie ten wzór był taki równiutki, bez żadnych większych przejść. No niestety, jakoś mi się to kompletnie nie udawało. Mimo wszystko używam tego dziurkacza, po prostu używam go na takich krótkich, wąskich formach. Po prostu nie łudzę się, że sobie tym dziurkaczem cały brzeg, na przykład karki, ładnie wydziurkuję. No i od bubli przejdźmy do porażek roku. I muszę zaznaczyć, że te porażki nie dotyczą stricte produktów. Produkty same w sobie są jak najbardziej ok. Po prostu te porażki to są bardziej moje osobiste porażki. Takie oczekiwania versus rzeczywistość. I moją pierwszą porażką niestety jest organizer i organizowanie się właśnie w takim fajnym segregatorze. Przecież nawet zrobiłam film, gdzie sobie przygotowywałam, robiłam te zakładki.
Kupiłam sobie wkłady, miało być tak pięknie. Jedna rzecz do kalendarza, do jakichś szkiców, malunków. No i wyszło jak zwykle. A co wyszło? Wyszło, że po prostu nie mam czasu, <laughs> że nie mam czasu na te moje krótkie szkice, maluneczki, rysuneczki, że no niestety. A szkoda, bo ja naprawdę chyba ze 3 lata myślałam o takim rozwiązaniu i długo się zbierałam, żeby znaleźć taki segregator, organizer, który będzie mi się podobał. I moją ostatnią porażką tego roku jest nauka letteringu, który to już raz, kolejny raz kupiłam całe zeszyty, pisaki, nawet ćwiczyłam, żeby nie było. Ćwiczyłam rzeczywiście te literki, pisałam, ale to były bardziej takie pojedyncze zrywy, a nie regularne treningi. No niestety, nie mogę się do tego zabrać. Praktycznie co roku mam takie zrywy, że siadam do kaligrafii i tym razem naprawdę się za siebie biorę. No nie, chyba powinnam trochę realnie do tego podejść. Na razie uznałam, że daję sobie z tym spokój na jakiś czas. A co wam w tym roku nie wyszło? Żartuję. Napiszcie w komentarzach, jacy są wasi ulubieńcy roku z kategorii plastyczno-papierniczo-artystycznej. <laughs> Ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym filmie. Pa!